Jestem Dawid Loręs, to jest kolejny odcinek z mojego kanału. I dziś sobie pootwieramy skrzynki. No wow, chyba widać. Jak widzicie, mam tutaj sobie Suprema, moje E Q. Tak pewnie się dziwicie, dlaczego mam tutaj same takie suweniry i kilka z normalnych skrzyń i dużo kos. Jedna rękawica. E, bo, bo zobaczcie. Ja sobie otwieram koble, żeby mieć Dragon Lore'a. Przepraszam was, że, że jakoś to S D, ale dobra. Może wy mi przyniesiecie szczęście w jackpocie. Yy, taktyka na jackpot. Dać tanią kosę, next, na impossible i wtedy gdy powinniście mieć szansę. Yy, yy, tak, tak szczerze mówię. Bo, bo zobaczcie, nie? Zawsze możecie mieć szansę. Zawsze ten jeden procent może być dla was, was yy, uratowaniem. Zatem, czy mnie to, no, jak to szans z zero procent, ale to, to, to nie jest fair. A W P do A W P Meduzy, jaki koleś. Marble o chłopie. Karambit Case Hardened. Ja nie mogę, ale chwilę. Czy mnie tu w ogóle nie będzie? Ej, ale to jest takie dość głupie, bo, bo jest szans z zero procent, ale zawsze powinien być jeden procent szansy, ale zepsułem to. I otworzymy sobie jednego Arms Deala. Czy dropnie kosa, tego nie wiadomo. Nie będzie kosy. Co, co najwyżej to różowe, ale różowego też nie będzie. Mówiłem, ale jest za to fioletowy. I pójdziemy sobie nie do inwentory, nie na jackpota, tylko na kontrakty. Więc za tego nie umiem trafić. Jakby taki i się wszyscy ze mnie śmieją. Nie, nie chciałbym tak. Tak szczerze nie. No właśnie, tak, i takie tak szczerze. Dobrze, otworzymy sobie jednego kopla. Nagle Dragon Lore wypada. To by było normalnie, albo Knight. To, to znaczy, no, widzieliście już Knighta w moim ekwipunku, ale chcę mieć ich dziesięć, żebym mógł zrobić sobie Dragon Lore'a. Nagle mi wypadnie ten. Nagle mi wypadnie The Kraken i będzie, będzie pokrakenowane.
H. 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 Bardzo śmieszne. Naprawdę. Jakby był Golden Coil albo Kill. Albo Shadow Daggers. Nie. Shadow Daggers są słabe w tej grze. Są naprawdę słabe. Galil R. StatTrak Factory New Stone Cold. Salelelelele. A ten, a ten frontside wygląda przepięknie. Albo ten flux, ale Golden Coil to jest dopiero piękno. I flux. On też ładnie wygląda. Mm. Dobra. Wiecie co, ja muszę sobie moją rękę przesunąć. I dobra. Zatem y, możemy przejść teraz do skrzyni Huntsman i otworzyć sobie jedną. Już kosa minęła. Z chęcią bym przyjął tego A K czterdzieści siedem Wulkan. Ale oczywiście on mi nie wypadnie, znając moje szczęście. A jest moduł. No, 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 no z tego to średnio się cieszę. Ale dobra. No i nie wiem. Dla was otworzę jeszcze trzy skrzynki z rękawicami, kosami i howlem. Powiedzieć wam taki... Powiem wam jedną rzecz, którą mogliście już zobaczyć. Mam, mam tego skina. Teraz lecę. I teraz chciałbym mieć tego karambita, co najmniej. Ale z chęcią bym... <laughs> Ale ten M dziewięć Bayonet. Ten, tam Tiger tu przeleciał. Jakieś słabe nożyki. I, i zobaczymy. Zobaczymy Shadow Dagger Started. sto euro. No, no zwróciło się na następną skrzynkę. To, to jest już druga. Może dropnie coś. No i będziemy powoli kończyć, bo ja nie mogę tak wciąż nagrywać, dlatego są takie długie przerwy filmów na kanale. No i jeszcze jeden raz. I zobaczymy sobie, co tym razem wypadnie. Z chęcią bym przyjął jakiegoś fajnego karambita. Nawet mógłby to być Case Hardened, ale mamy Shadow Dagger Safari Mesh. Dobra, wiecie co? Mm, możemy. Moglibyśmy powoli kończyć, ale dla was zrobię jeszcze jeden bonus. Otworzymy sobie coverta. Przepraszam, trzy coverty. Bo wiecie, każdy film może dropnąć Dragon Lore.
Albo, albo Meduza Fire Serpent. Mi tak szczerze wypadł Fire Serpent, Bloodsport i Lightning Strike. Teraz bym z chęcią chciał mieć Onitai i Draglora. No, no i w StatTraku i Factory New też mi wypadł. No w końcu ma Suprema, a w prawdziwym C S Silvera jeden, ale... Cii. Kolejny Chatterbox. Dobra. I ostatnia skrzynka. Przepraszam was za szum. Jestem na dworze. Profesjonalny youtuber. Chłe, chłe. I mamy Desert Strike'a, więc cześć i mam nadzieję, że miło spędzicie te wakacje. I życzę wam szczęścia. Żebyście sobie nic nie złamali. Bo wiecie, te wyjazdy i w ogóle. Sam wyjadę, ale... Dobra. A więc ja bym was żegnał i cześć! Poczekaj, cześć!